Witam Was ciepło w kwarantannie. Na ogrodzie można robić, to się robi. Ja padam, wszystkie zakwasy mi się odezwały. Wilczomlecz ładnie kwitnie. Wszystko ładnie kwitnie. Szafirki zaczynają. Jutro ma być już zimno. Tutaj kwitnie ładnie miłek wiosenny. Ale się zamknął. Fajnie maszeruje sobie do słońca. Zobaczcie, jak się szafirki rozsiewają. Cebulica biała. Opuncje coraz wyższe. Ja coraz grubsza. <laughs> Wiosna. Dobra, zobaczcie, jak ładnie śnieżnik wygląda. Krokusy już przekwitają. Są śnieżniki. Banan się wietrzy. Po tym mrozie zauważyłam jedynie, że magnolie straciły pąki. Pomarzły pąki w środkach. <laughs> Oli, gdzie ty jedziesz? Gdzie jedziesz? Pierwsze tulipany mamy. Już się zamknął, bo słoneczko zachodzi. Krokusy jeszcze, jeszcze ładnie kwitną. Zielono się robi. Poprzesadzałam trochę, truskawek poplewiłam, liliowce poprzesadzałam, warzywnik szykuję. Truskawki wyczyszczone. Narcyzy ładnie już kwitną. Tam fiołki, guncia się wietrzy. Zobaczcie, jak się zielono porobiło. A od jutra ochłodzenie ma być chyba sześć stopni. Nie, gdzie sześć? trzy stopnie ma być tylko. O, gniazdo było. Gniazdo skądś uciekło. No, rozwaliło się. To mój sprzęt rolniczy. <laughs> Laurowiśnia w pączkach. Odcinana od dołu, żeby było miejsce. Ale zobaczcie, że też pączki przymarzły. Tutaj tak te zewnętrzne tylko takie czerwone. No teraz trzymam, nie mam jak ostrości złapać.
Paulownie. Mają pączków. Tu nasienników sporo. Wszystko się wysypało na ziemię. Idziemy zobaczyć, co tam u Wiktorii, tej małej Gunci. Barwinki tu bardzo ładnie kwitną już. Łączki się porobiły. Tu wiatr mi wszystko porozrzucał. Tu jest ta mini. Mini. No też nie mini, bo do metra rośnie. Tu barwinek. Mam kilka rodzajów barwinków. Krwista porzeczka widzę ładnie w łączkach. O, ktoś jawkę odpalił. I weź tu człowieku na wiosce film nagrywaj, nie? Jest czerwona porzeczka, krwista. Biały barwinek, jeszcze nie ma kwiatów. Chodzę na krótkie rękawy, mamy osiemnaście stopni. A jutro? Od jutra ochłodzenie. Puszkinia. Widzę, też już kwitnie. Małe, delikatne kwiatuchy. Tu będą hosty. Zerkałam na judaszowca, to jest judaszowiec z nasionka. I też już widzę na korach ma pączki. Widzicie? To są jego pączki. On kwitnie, ale tu, tu ogólnie pnie, pień nie ma pączków, a pokazują na internecie, że cały w pączkach pień. Może i mój jakiś dziwoląg. O, a temu się złamało. Czemu się złamałeś? Co? Jeszcze chwila, a się rozwinie. O, zobaczcie. Kret. Kaczeńce też już kwitną, te dzikie. Hosty też już wychodzą. No, a mam mrozić. Zobaczcie, widział ktoś las? Widział. A czy ktoś widział las ciemierników?
Ciemiernik cuchnący. Kwit tutaj trzy lata temu. Matkę zabrałam. I teraz od trzech lat mi wychodzą. Już wam pokażę, jak on kwitnie. I wcale nie cuchnie. To jest ciemiernik cuchnący. Azalia pontyjska, żółta pachnąca też już w pąkach. No, ta azalia, bo ta magnolia mi poszła. Poprzymarzało jej pąki. Porobiły się czarne. Hiacynty u mnie jeszcze troszeczkę. Tu to już jest ciemno. Nie ma kolorów. Trzeba podosadzać. Cebulica. Liliowce już niektóre ładne, duże, niektóre dopiero się budzą. Na wirusa. <laughs> Sorry, ale ja już głupieję. <laughs> Przez tego koronawirusa siedzimy w domu zamknięci. Jedynie po chleb gonię. <laughs> Śmiechy, śmiechy. U nas już w, powie-, w powiecie zgorzeleckim lekarz, chirurg niestety operował, a był chory na... Ten barwinek też jest ładny, nie? Takie maleństwa cieszą. Cieszynianka. Tu widzę się wysiała. Miałam ładną, dużą kępę, ale mi niestety odeszła, zostały siewki. W tamtym roku wyglądała tak, a w tym roku kwitnie, ma trzy kwiatki. Bardzo ją uwielbiam, bo to od mojego świętej pamięci kolegi Tadeusza. No i co? Plewimy, plewimy, przesadzamy. Róża wybujała, ja nie wiem, gdzie ona goni do nieba.
Dobra. Tu też pierwiosnki wychodzą zażyczkowo. On, on po prostu po kwitnieniu ginie. Zobaczcie tam, widzicie? Lilie już wychodzą. A to trochę za wcześnie. Idziemy nakrywać. Dobra. Oj, miłej, miłego tygodnia Wam życzę. I nie zwariujcie na tej kwarantannie. Cześć.